Poznaj Citroena C trzy, C cztery Picasso i C pięć w limitowanej serii Selection z pakietem Chrome, automatyczną klimatyzacją i radarem cofania w cenie, w którą nikt ci nie uwierzy. Teraz także z pięcioletnią gwarancją.
Citroën, Creative Technologie.
Malbork, dziesiąta dziesięć, półtorej godziny do startu biegu. No pogoda nam, no tak wpłatała figle. Przez całą noc padał śnieg. Z śnieżycą zobaczymy, jak to będzie na trasie biegu. Trasa w Sztumie dookoła Jeziora Sztumskiego, także myślę, że będzie fajny bieg. No, ostatni mój wynik to było dwadzieścia dwie minuty. Niestety kontuzja kolana. Także uniemożliwiła uzyskanie dobrego rezultatu, aczkolwiek teraz jest wszystko dobrze, mam nadzieję. Także zabieramy kamerę i jedziemy. Mamy godzinę jedenastą zero pięć, jest strasznie zimno. Trzeba iść się rozgrzać, mamy czterdzieści minut. Zobaczymy, co będzie. Śnieg pada cały czas. Jest strasznie ślisko, nie wiem, czy <laughs> przypadkiem nie upadnę podczas biegu, miejmy nadzieję, że nie. No to co, idziemy się rozgrzewać, no i, i na start. Jest strasznie ślisko. <laughs> Nie, nie wiem, czy po prostu nie zdecydować, żeby biec trochę ostrożniej. No zobaczymy, jak to będzie. Cały czas pada śnieg, także to jest dodatkowe utrudnienie. Na dziesięć minut do startu. Jesteśmy po ostatniej rozgrzewce, także mam nadzieję, że będzie dobrze, tylko trzymać kciuki. No trasa jest śliska, jest, no przez ten, przez ten śnieg. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. To trzymajcie kciuki.
Sędzia dzisiejszych zawodów, faworyt Bartosz Mazewski, który jutro pobiegnie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, hop! I ruszyli. stu sześćdziesięciu uczestników. Faworytem Mateusz Niemczyk ze Starogardu, medalista Mistrzostw Polski wśród pań, Weronika Wójcik ze Starogardu.
Maria, a więc brawa, proszę Państwa, numer dwadzieścia jeden, Mateusz Niemczyk, medalista Mistrzostw Polski. Ścigają kolejni biegacze. A więc numer na miejscu Kalisz Karol z Antysztum i Arkadiusz Piłuk, proszę Państwa, ogromne brawa! Zawodnik z Admyru, nauczyciel gimnazjum Sztum. Dalej Pawłowski Mariusz, Piotr Kamiński.
siedemdziesiąt siedem Piotr Suchenia, numer dwadzieścia trzy
Pierwszą trójkę zapraszam na podium.
Eryk Płotka, numer osiemdziesiąt dziewięć Mariusz Kowalski.
sto trzydzieści Roman Janik, Kwidzyna.
pięćdziesiąt trzy na linii mety.
Proszę Państwa, numer
Numer dziesięć, sto trzydzieści dziewięć Filipów z Lęborka na linii mety.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trochę sobie odpuściłem po pierwszym kilometrze.
sto sześćdziesiąt dziewięć w tej chwili.
Wszystka pogoda, no, która mnie zaczęła kostka boleć, później bo mam złe buty do biegania.
sto czterdzieści trzy senior Dębowski.
Idziemy dalej, bo trzeba wyniki spisać.
sto czterdzieści.
Idziemy, idziemy. No ogólnie wynik poniżej oczekiwań, no ale mamy zimowa czego się spodziewać.
sto siedemnaście. dwieście dwadzieścia siedem.
Także no, jeszcze chwila odpoczynku i podsumowanie.
Magda Bucewka z Antysztum, mieszkanka Sztumskiej.
No to już jesteśmy w pobiegu, czas nie, niezbyt rewelacyjny, dwadzieścia trzy minuty dwadzieścia dwie sekundy z tego co pamiętam, aczkolwiek jeszcze czekamy na oficjalne wyniki. No i tak średnio jestem z siebie zadowolony, no mogło być lepiej, po pierwszym kilometrze sobie odpuściłem, głównie przez warunki, ale nie ma co się tłumaczyć. Po prostu też mam złe buty do tego biegania. Zobaczymy jak to będzie za pięć tygodni, o, ostatni, trzeci bieg. Może się uda zejść poniżej dwudziestu dwóch minut, co byłoby dla mnie, no, co byłoby dla mnie bardzo dobrym wynikiem. Miałem motywację po pierwszym kilometrze, żeby biec dalej, bo mi śnieg wpadł do butów. Ale chciałem szybko biec, żeby go wyciągnąć, ale jak przybiegłem, to się okazało, dzięki, że się roztopił. No i to tyle. Bynajmniej niedługo ruszamy z cyklem programów wraz z grupą Malbork, który będziemy kręcić, także przygotujcie się na A B C biegania. Do zobaczenia.